Zaczynamy walkę. Haha, przegracie. Duż, o, au, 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 duże. O nie! Ha, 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 dobrze im tak. Muszę go powstrzymać. No bo inaczej on wygra. Au. Dobra, Trasher chyba nie żyje. Tak myślisz? Fuj, fuj! Uch, uch, ble, ble. Bam, bam. Au, ci boli. Dobra, niech mnie nie pokonają. Żyje. Ale już niedługo. No właśnie. Ki! Kuch. O nie! Pokonał go! O nie, już się robi ciemno. Następnego ranka. Pobudzę gnoję. A pokonam cię! Dobro zawsze wygrywa. Chyba raczej pokonamy. Fakt. Dobra, lecę. No, no, gadaj, albo do widzenia z tobą. Ha! Super Slice? O nie, żeby to nie był jego koniec. Zło wygrywa. Tu się mylisz. Oczywiście. Uuu. Teraz się policzymy, Super Slice. Za to, że pokonałeś Sugarfuna, czeka ciebie nauczka. By jaka? Bam. O nie! Zepsułeś mi tarczę! Ach, ale to jeszcze nie koniec. Gdzie on się podział? Za twoimi plecami, ha, ha, ha. Oj! Pozwól, że wezmę tą tarczę. Nigdy w życiu. Zeps? Kurczę, zepsułeś mi tarczę i teraz walka na pięści. No właśnie. Fu. Czyp. Ała. Sił, sił. Uch. Ała, nie szczyp mnie. Uuu. Jupi. Okej, idę. Ha, jednym ciosem go pokonałem. Zostawcie lajka, suba, no i pozdro.